Przyszłość puławskich Azotów to wciąż gorący temat. Niedawno pojawiła się możliwość przejęcia puławskiego zakładu przez grupę Orlen. W poniedziałek minister Artur Soboń przekazał informację o tym, że to właśnie Puławy są najlepszą lokalizacją w okolicy na powstanie małego reaktora modułowego, który miał być źródłem stabilnej i czystej energii.
Tylko Puławy dzisiaj są z punktu widzenia Orlenu, z punktu widzenia tego projektu lokalizacji S M R-ów w technologii B W R, czyli w technologii najnowszej, najnowszej, bardzo zaawansowanej. Dzisiaj około siedemdziesięciu takich projektów jest już realizowanych na terenie całego świata. Technologii, którą Grupa Orlen i Synthos pozyskały i będą lokalizować w Polsce, to tutaj na terenie Grupy Azoty Puławy na jedenastu hektarach możliwa jest tego typu lokalizacja. Grupa Orlen uważa ją za perspektywiczną, za taką, która wymaga dalszych pogłębionych, szczegółowych badań w zakresie między innymi logistyki, dojazdu, wykorzystania torów kolejowych, ale obecność tutaj Wisły, a przede wszystkim potencjału, który jest tutaj w Puławach, bo przypomnę, że trzydziestego listopada zostanie oddany nowy blok, który ma sto megawatów energii i trzysta pięćdziesiąt pary technologicznej, który no, z wielkim sukcesem Grupa Azoty Puławy zakończyła. Ten potencjał w sumie sprawia, że tutaj jest szansa i możliwość taka, aby jeden z S M R-ów powstał właśnie w Puławach. Co to daje? No to daje oczywiście na etapie lokalizacji i potem realizacji inwestycji nawet dwa tysiące siedemset miejsc pracy, wielomiliardowa inwestycja. Przez kolejne sześćdziesiąt lat miejsca pracy, około siedmiuset miejsc pracy, wpływy z P I T u i z C I T u, czyli środki dla miasta, także środki z podatku od nieruchomości. Te środki K P M G policzyło na nawet setki milionów złotych w tej perspektywie sześćdziesięciu lat, czyli w perspektywie funkcjonowania takiego S M R-u w Puławach, wpłynęłyby do kasy miasta, zasilając te, tą kasę no, na wszystkie te projekty, które dla miasta są niezbędne, a tworząc tutaj dobre, zaawansowane miejsca pracy, zaawansowane technologicznie. Z punktu widzenia także Puław, jako grupy już, jako spółki, to jest również dobra informacja, ponieważ zakłady azotowe Puławy w moim przekonaniu potrzebują dzisiaj oprócz tej podstawowej swojej działalności rozbudowy na kolejne biznesy, na kolejne rodzaje działalności, tak aby rozwijać się, aby wykorzystywać w pełni swój potencjał.
Aktualnie proces fuzji puławskich Azotów z grupą Orlen jest na etapie wymiany dokumentów.
I ty możesz znaleźć się w gronie naszych zadowolonych klientów. No to co? Robimy logo?